Kolejne podejście, zobaczymy, czy tym razem będzie widać i słychać bez problemu. Witam ciepło i serdecznie w kolejnych myślach przytulnych. Dzisiaj taka myśl z wieczorową porą o myślach na dobranoc, myślach na dzień dobry. Jak to jest, kiedy idziesz spać, to jakie masz myśli w głowie i w sercu? Czy to są myśli, które kłębią ci się i rozpamiętujesz to, co się zadziało w ciągu dnia? Czy masz uczucia takiego nabuzowania i te myśli kłębią się tak bardzo mocno, mocno, mocno? A może jesteś taką osobą, która właśnie wycisza swój umysł przed snem? Myślę, że warto mieć taki nawyk do tego, żeby wyczyszczać swoje myśli na dobranoc, tak żeby przekierować to swoje myślenie na coś, co było dobre i piękne. Jeśli nie wydarzyło się danego dnia, to wrócić pamięcią do tego, co w naszym życiu wydarzyło się pięknego, tak żeby móc ze spokojem położyć się i odetchnąć i zasnąć snem błogim i łagodnym, tak żeby nasz organizm się zregenerował i nabrał sił do kolejnego dnia. I tak samo myśli, bo myśli projektują naszą rzeczywistość. Jak to u ciebie jest, kiedy się budzisz i masz może milion, tysiące rzeczy do zrobienia i kłębią ci się te myśli na dzień dobry. Warto wtedy też wziąć głęboki oddech na to, żeby nabrać sił i z radością podążać w naszej codzienności do tego, co robimy, czy to jesteśmy młodzi, czy dorośli, czy seniorzy. Warto zadbać o swoje myśli, tak żeby one pozwalały nam z łagodnością wchodzić w naszą codzienność, po prostu z łagodnością traktować siebie, z łagodnością traktować drugiego człowieka, bo myślę, że to jest też taki dobry kierunek, kiedy nasze myśli na dobranoc się wyciszają, uspokajają, kiedy nabieramy dystansu i oddechu do tego, co się zadziało i kiedy zaczynamy dzień, to dobrze zacząć ten dzień od dobrej, dobrej myśli i od dobrych myśli. Ja Ci bardzo dziękuję za Twoją obecność, bo myśli przytulne w tej przestrzeni przytulnego domku pojawiają się codziennie, jako live o różnych porach dniach, na 3-4 minuty, tak na żywo, żeby zainspirować. No i dzisiaj mamy wtorek, 26 sierpnia 2025 roku, 1969 dzień myśli przytulnych. Dzisiaj na dobranoc wyciszamy myśli i na dzień dobry z łagodnością wchodzimy w kolejny dzień. Taka dzisiaj przytulna myśl.
Dziękuję Ci i do zobaczenia w kolejnych myślach. Także cieszę się, że tutaj jesteś. Może się rozgościsz w przestrzeni przytulnego domku, bo tutaj myśli pojawiają się po to, żeby nas trochę zatrzymać w codzienności, dać jakąś refleksję do zastanowienia, tak na chwilę, żeby coś w naszym życiu może było innego niż w tej naszej codzienności. Serdecznie Cię pozdrawiam.